Hejka kochani, dzisiaj będziemy grali w Rayman Legends. Dzisiaj sobie zmienimy postać na Raymana. Bardzo lubię go. Ale dobrze. Jedziemy z nimi. Dobra. Jeszcze przejdę sobie to. Dobra, jedziemy. Będzie dopiero jak źle. Dobra, jedziemy. O, cholyba jest, no. Ja nie mogę, jak to... Czekaj, jeszcze wezmę słuchawki. Więc będzie dopiero źle, ale dobra. Okej, dobra, jedziemy. Ciekawego, małaka mamy, więc nie ma źle. Blum, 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 blum. Dobra. Czekaj, przepraszam, przepraszam cię, mały. Uwielbiam tą muzykę. Czekaj. Okej. Dobra. Fajnie, że go uśmierciłem. Dobra, jakoś damy radę. Na spokojnie damy radę. Dobra. Dobra, secret. Uhuhu, o, wy kochane. Ale jadę. Jadę jak normalnie czarodziej. Dobra, szybko, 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 jadę, jadę. Dobra, uciekam. O, cholba. Czekaj, to. O, Jezu. A, mały się znalazł.
Pa, pa. Okej. Tylko jadę. Oj, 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 choleba, choleba. Ciekawe, co by się tu stało już. A, to nie było? O, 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 on się wkurzył tamten. Ale tamten się wkurzył. A! Ja. <laughs> Ale fajnie po prostu. Dobra. Może mi się uda. Okej, ostatni łałak. Mamy dobrze. Dobra, jadę. Znowu wygrany, wygrany! Dobra. Jadę. W twojej walizce znajdują się wiadomości. Otwórz je za pomocą Y, aby przeczytać te wiadomości. Nie dziękuję na razie. Nie, no jeszcze wyzwanie. Ja nie mogę. Dobra, ale dobrze, że ma stworzenie. To nie będzie źle na pewno. Następnym razem mi się uda jakoś. Nie będę tak nagrywać, tak? Specjalnie. O, bez wyzwań. No bez wyzwań tak nie będę nagrywał. Albo że przejdę, nie wiem. Dobra. Jedziemy teraz z tym. Czyli nowy świat jakiś na pewno. Dobra. I co będzie na nas czekać w ogóle? Dobra. Jedziemy. Ja cię kwaczę.
Okej. Nie. I co? Nie! Nie, no chyba cię posrało. Co? Czemu jestem kurczakiem? Halo? Chcę normalnego skina. Nie. Nie, co tu się stało? Ja jestem kurczakiem normalnie. Ta, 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 ta. O, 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 b, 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 szybko. Mama mia! Zaraz szybko. O! Szybko, szybko, biegnę, biegnę, biegnę. Od kiedy jestem kurczakiem w ogóle? Napiszcie mi w komentarzu, czy lubicie kurczaki na przykład. No ja na przykład trochę lubię, ale dobra. O cholba. O nie, o nie, zakopałem się. Ja nie mogę. Ja nie mogę, dobra. Szybko. Dobra. A to spada do mnie. O czemu, czy temu ten Marvin to... A. Dobra, o. To lumskie po prostu. Ta, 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 ta. Wiem o tym. Bo. O nie. Nie! <laughs> Ja cię kręcę, ale się zakopałem dziwnie. Nie wiem, czy możecie mi to powiedzieć. Dobra, jest. Teraz szybko uciekam. Ale o, ulala. Ale teraz to wygląda ładnie. O, ten. Ten się istnieje. O nie. Jezu, ja się boję. Dobra. Co jest? A. Nie. No jeszcze się zamknąłem. A! Dobra. Okej. Ale gadawek. O nie, o nie. Jezu. Ludzie!
Poczekaj, muszę odwrócić trochę kamerkę, żebyście widzieli. Trochę. No tu nic nie widzę. O, teraz jest lepiej, poczekajcie. Teraz się do was przybliżę. O nie. Teraz tu będzie trochę źle. Nie, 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 lawa, lawa, lawa. Podłoga to lawa. Nie. Dobra, uciekam. Biorę, biorę. Szybko, szybko. Dobra, ale mi dobrze idzie. No, choleba jasna, czekaj. Biegnę, biegnę. O, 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 czekaj. A, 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 a. Dobra, szybko. E, B, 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 B. Jezu, o choleba. O Jezu, o nie, o nie. Nie, o nie, nie może to odjechać za bardzo. O, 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 czekaj, czekaj, trochę się spnę. Te, te. A może coś? Nie, ludzie. Te, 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 te. A ten się uśmieszek znalazł. Szybko, o nie, zamknę se. Dobra, już prawie się zamurowałem. Cwaniaczkowo. Dobra, szybko teraz. Ratunku. Ratunku! No nie! To jest prawie niemożliwe. O, spadł! Ale kurde! O, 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 dobra, dobra, dobra. Nie, ona jest tylko problemem w tej szkole. Ha? Dobra, szybko, szybko, szybko. O! Ale mu w łeb. Wziąłem! No, ty już mnie dzisiaj biłeś, więc do widzenia idziesz. Ta, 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 ta. Ta, ta. A, o, ten się śmieluszek znalazł. O nie, a ty byłeś.
Dobra, jadę. Ja zaraz nie wytrzymam. Psychicznie. O, uciekam, uciekam, uciekam. Alalaj! Dobra, następnym razem się uda teraz. No nie. Dobra. Okej. Nie wiem, czy to jest trochę przebatne. Uciekam. No nie dam rady!